Cześć! Dzisiaj będziemy dalej dokończać naszą Oliwię. A więc tutaj gdzieś, o, na środku. Dobra. W tym czasie puszczę sobie i wam muzykę i zobaczcie naszą Oliwię. Jest tutaj odbicie lustrzane, bo po prostu taką mam ustawioną kamerkę. I zobaczcie, Oliwia, najgorsze są te buty. Ona ma takie buty najgorsze. I dzisiaj będziemy ją kolorować. W ostatnim odcinku właśnie ją robiliśmy. A i pokażę wam w tym odcinku jeszcze, w następnej części mogę już ich nie pokazać, ale stare, których nie robiłam na filmach, tylko u siebie, więc to docencie, że ja tak rysuję sobie pół dnia, żeby taką Alisę piękną zrobić, żeby wam to też pokazać. I Emily. Emily, Emily, która jest ładniejsza? Ta Alisa czy Emily? Myślę, że Alisa. To jest taka fajna dziewczyna. Fajna dziewczyna. Jakbym mogła to podpisać ją, jak było tutaj niki, to fajna dziewczyna szukająca czegoś tam, nie wiem. Ale coś mi się tak z nią kojarzy. A więc dokończamy Oliwię. O nich już ani słowa więcej. Mogę mieć trochę chrypę, więc nie przejmujcie się tym. Dzisiaj będziemy kolorować. Czarny. Gdzie mam czarny? Tutaj. Podeszwy. A musimy też czarnym zrobić. Dobra, to ja biorę długopis czarny. Otóż to długopis czarny. Musimy jej zrobić takie podeszwy. Bo na czarno też musimy pokolorować te trampki. Ja chcę je czarne zrobić, które ona ma na butach. Jeśli chcecie wrócić, jeśli chcecie je zobaczyć, teraz nie ma takiej możliwości. Bo ja teraz koloruję, ale może później. Jak chcecie zobaczyć od razu, to możecie wpadnąć na stare filmy. Wpaść. Ja już w ogóle nie trafiam w słowa. Nie umiem wymawiać słów polskich. Jestem Polakiem. Nieważne. Już mi się myli ten Polak czy Polka jest. Jestem Polką, tak. Jestem Polką i nie umiem polskiego, co nie? No to...
W ogóle, jeśli chcecie takie coś sobie włączyć, to na YouTubie są, po prostu wpiszujesz, wyszukaj SK i ci wyskakują takie filmy dwugodzinne, godzinne i właśnie. Zrobiłam jej podeszwy. Nie wiem, jak to się mówi, ale to chyba podeszwy. Teraz czarną kredką. Znaczy najpierw zrobimy tutaj. A w ogóle pozdrawiam moją koleżankę, która jest ze mną bliska, Maja. Tak nazywa się Maja? Jeśli to oglądasz, pozdrawiam cię. A jeszcze drugi, bo jutro się widzimy. Byś nie widziała. No chyba, że ci rodzice nie pozwolą. Dobra. To jakby coś do mojej koleżanki. Ale tak lekko zrobię czarnym. Nie chcę też przesadzać, bo tutaj są też sznurówki, których nie chcę zamazać. 5 minut. Dobra, skończyłam jej buty. Jak widzicie. Może słabo widać, ale nieważne. A musimy się też podpisać, bo tutaj jest takie miejsce na podpis. Zaprojektowane przez Sandrę. Sandrę i właśnie to piszę, a potem robimy taką kreskę, jak ktoś nie wie, to ja tak robię. Kreska. <coughs> Sorry, muszę się herbaty napić.
To piszemy kreskę Oliwia, tak? Naszą bohaterkę opowieści, a więc kto nie wie, to tak robię. W końcu tego nie mówiłam, więc kto ma to wiedzieć? No chyba, że mówiłam. W pierwszym odcinku, to już jest druga część, więc... Dobra, piszemy. Sandra. <laughs> Zaprojektowany przez Sandrę. Ogólnie subskrybujcie i taka kreska między tym, potem Oliwia, ale na koniec to piszę zawsze. Patrzcie, to jest takie miejsce i tutaj jest Sandrę. Tutaj napisane Sandra i taka kreska przedzielająca i potem będzie tam Oliwia, tak? Napisane, tak jak mówiłam. Teraz musimy pokolorować tą wstążkę na jakiś kolor. Może być żółty. Kto nie wie, nie koloruję też skóry, bo nie mam takiego kremowego przy sobie, więc... Znaczy mam kredkę świecową, czy jak to pastelową? Chyba świecowa. Mam taką, ale po prostu jak to na przykład tak złożę, to mi się to od razu rozciapcia, więc wolę poczekać, aż będę miała to i jak zrobimy kilka takich postaci, to wtedy. Się dużo napracowałam przy takich butach, a 8 minut już to trwa. Więc chyba jak będzie 10, 15, to dopiero wtedy skończę. Te buty, no jakie buty? Te włosy mogą być rude. Miałam taki pomysł w pierwszym odcinku. Kto nie widział, niech oglądnie. Trzeba nadrobić. Musi nadrobić. I właśnie robię jej włosy rude. Nie no tak, grzywka mnie trochę już wnerwia. Muszę ją podciąć. Bo ona mi cały czas tak na włosy leci. Na włosy, no. Durna jestem dzisiaj po prostu. Zawsze jestem taka, co nie? Lubię tą piosenkę. Bardzo. Jak ona zawsze leci w radiu, to po prostu tańczyć się chce.
Wow! Ładne te włosy? Bo mi się trochę podobają. Taki kolorek. Jeszcze ten ołówek dał takie coś, że po prostu mi się aż patrzeć chce na to. Nie jest to taka kupa, że ją można wyrzucić do śmieci. Serduszko teraz kolorujemy. Nie mam czerwonego przy sobie, więc robię różowy. <laughs> Śpiewam przed kamerką. Zobaczcie. Zrobimy jej teraz serduszko. Teraz chyba zajmiemy się tą spódniczką. Ja chcę, żeby ona była... Czekajcie, muszę popatrzeć na nie dwie. I pomarańczowy, neonowy pomarańczowy. Zrobimy jej, bo będzie jej pasować w końcu do włosów. Jeszcze to jest zakreślacz, więc będę mogła robić takie paski. A bluzka dowiecie się, jaka będzie. Tak, to jest to. Dobra, nieważne. Nieważne. Po prostu na tańcach mam taką samą muzykę i do niej tańczyły. Tak, to jest to. To samo. Po prostu ten klub zatańczyłam teraz. Chciałam sprawdzić, czy to jest to. Ej, no widać to jaki zakreślacz. Gdzieś miałam jeszcze taki różowy. Jest pomarańczowy, zielony i różowy. Tak, to jest to. Dobra.
Czekajcie. To muszę dorobić z boku. Bo było za bardzo. Dobra, ja chyba ten odcinek kończę. Ja niewiele zrobiłam, ale ja się bardzo postaram. Dziękuję Wam za oglądanie. Oby tak dalej było, że tak oglądacie mnie regularnie. Więc cześć.